Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Ewa Bilan-Stoch i Kamil Stoch zostaną rodzicami? Ona skoczka reaguje stanowczo. Ewa Bilan-Stoch i Kamil Stoch zostaną rodzicami? Ona skoczka reaguje stanowczo. Kamil Stoch, trzydzieści lat, i Ewa Bilan-Stoch, trzydzieści dwa lat. Od kilku lat tworzy Z C Z, Live Map kreska ectwo. Maj tak wiele siebie, mi bo, wspaniały dom, sukcesy zawodowe. A jednak niektórym mo kreska e si wydawa, kreska e brakuje jeszcze dziecka. Jak komentuje to kreska ona skoczka. Kamil Stoch i Ewa Bilan-Stoch map kreska ectwem S U kreska od dobrych kilku lat. Chodzili do tej samej szkoły, lecz nie tam si poznali. Znajomość zawarli w dwa tysiące szóstym roku podczas zawodów w Planicy. Zarczyli si trzy lata później w tym samym miejscu. Skoczek podkreśla, kreskę E, lub sporo zmieni w jego kreska życiu. Wie, kreska E zawsze mo kreska E liczy na wsparcie swojej ukochanej. Twierdzi, kreska E jest ona współautorką jego sukcesu, a map kreska ectwo dodaje mu skrzydeł. Mibo ewidentnie go nabdza. Uczucia wyznaje kreska o nie nie tylko w domowym zaciszu, ale te kreska publicznie. Podczas gali mistrzów sportu, na której Ewa odbiera w jego imieniu główny nagród, wywietlono nagranie ze Stochem. Jego pierwsze słowa z wideo brzmiały, Ewuniu, kocham ci. To w banie po tej imprezie kreska on Kamila zainteresowałaby się media. Porównywano ją do Anny Lewandowskiej, lecz sama BilanStoch chyba nie widzi sensu w takich zestawieniach. Nie ma zamiaru być celebrytk. Wybieram normalne kreska życie wśród lokalnej społeczności. Zamiast bywa na ciankach, wolimy z M kreska M chodzi na wspólne spacery, randki, spędza czas ze znajomymi i realizowa swoje zainteresowania, powiedziała w rozmowie z Party.
Powiększeniem rodziny? O plany rodzicielskie zapytano E w wywiadzie dla portalu dziennik kropka p l. Szybko uciba temat i nie pozostawiła kreska żadnych wątpliwości. Na takie tematy mógł sobie porozmawia z przyjaciółmi, powiedziała.